Jak radzisz sobie z nieśmiałymi klientami?
Jak podchodzę do klientów, to raczej ja jestem tą taką żywą, energiczną, raczej bardzo tak staram się rozbujać, że tak powiem, imprezę.
Mhm.
Ale jeżeli widzę, że klient jest taki właśnie nieśmiały, to tak staram się być taka troszeczkę bardziej miła, mniej sarkastyczna, mniej taka po prostu imprezowa, szalona, tylko staram się po prostu być taka, no, taka grzeczna. Parę razy usłyszałam wprost, że oni się mnie boją. Że słuchaj, ty mi się podobasz, ale ja się ciebie boję.
Może tak ze względu na charakter twój, wygląd.
Bardziej mój bitch face bym powiedziała niż charakter.
No.
No to też, no może to też trochę.
<laughs> I muszę walczyć.
Przestań!
Jak oddzielasz pracę od życia prywatnego? Zwłaszcza, że to taka specyficzna robota.
Tak, ja staram się bardzo tak nie mieszać jednego i drugiego ze sobą. Staram się bardzo, żeby moje życie prywatne nie wpływało w żaden sposób na moją pracę, wszystkie jakieś tam moje bolączki, problemy. No na pewno to nie są rzeczy, o których ja na przykład mówię do klientów. Może do mojej menadżerki, do barmanki, do niektórych koleżanek, tam wiadomo, przed pracą sobie tak luźno rozmawiamy o wszystkim, ale jak przychodzą klienci, no to staram się już być tak w pełni profesjonalna i wszystko to, że tak powiem, co dotyczy domu, mnie zostaje jakby poza klubem i tak samo nie umawiam się z klientami poza klubem, to jest też w ogóle nielegalne, że tak powiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie wolno tego robić. Jeżeli utrzymuję z nimi jakiś taki kontakt, no to to jest na zasadzie na przykład, czy będę danego dnia, jeżeli przynajmniej chodzi o moich stałych klientów, no to jak najbardziej jakieś tam życzenia mile widziane na jakieś urodziny, święta. Czasami się zapytają tak po prostu, co u mnie, jak się czuję, no to tam zawsze odpowiem, że wszystko w porządku, ale tam raczej nie wdaję się w jakieś tam specjalne szczegóły. Nie czuję, żeby jedno i drugie jakoś bardzo wpływało mi na to życie prywatne.
Mhm. A pamiętasz swój pierwszy prywatny taniec?
Pierwszy prywatny taniec, tak, pamiętam.
I jak go wspominasz? Opowiedz.
Jest w ogóle TikTok na moim kanale o moich wrażeniach z pierwszego dnia.
Mhm. Mhm.
No ja miałam taki miszmasz w głowie, ja nie wiedziałam, co ja tam robię. Byłam przerażona. Do mnie chłop mi daje stówę i mówi, że zatańcz mi na rurce. Ja mówię, że ja się wstydzę. Ja się boję, ja się wstydzę. No, w klubie Go-Go, nie? No to takie...
Tak. Mhm.
<laughs> No to on daje mi jeszcze 5 dych i no chodź na prywatny. I tak poszłam taka przerażona, wiedziałam, co mam zrobić. Moja menadżerka powiedziała, że nie muszę się od razu rozbierać, jeżeli tego nie czuję, jeżeli nie mogę się przełamać. Ona podeszła do tego klienta i powiedziała mu, że jestem nowa, że jeszcze tak trochę nie czaję bazy, że mogę się nie rozebrać. A on powiedział, że w porządku. Bardzo fajny facet mi się trafił. Myślę, że gdyby trafił mi się taki jeden z tych moich późniejszych, trudniejszych klientów, to nie wiem, czy zostałabym w tej branży, ale trafiłam naprawdę na bardzo fajnego pierwszego klienta.
I to było takie milion myśli, a nagle usłyszałam muzykę i wszystko zniknęło. Zaczęłam jakoś tak, nie wiem, no tak się trochę pogibałam z nóżki na nóżkę, usłyszałam muzykę, zaczęłam tańczyć intuicyjnie. No i jakoś tak to wyszło, a potem wzięłam się, ubrałam, wyszłam. Poszliśmy z powrotem do loży, pić te drinki, śmiać się i rozmawiać. Ale byłam bardzo zaskoczona, że tak łatwo mi z tym, że dobrze sobie z tym poradziłam.
A pamiętasz swój pierwszy wyjazd za granicę?
Tak, pierwszy wyjazd, no to Kopenhaga.
Co cię w ogóle skłoniło właśnie, żeby wyjechać pierwszy raz za granicę? Bo tak, że pamiętasz to tak, a co cię skłoniło?
No już dawno, tak jak pamiętasz, jak mówiłam ci, że ile się zabierałam, żeby do ciebie napisać, pół roku.
Mhm.
Mi zeszło, żeby do ciebie napisać, że myślę gdzieś tam o jakimś wyjeździe za granicę. I dlaczego? No chciałam spróbować. Chciałam spróbować innego klubu, chciałam spróbować może innych pieniędzy. Miałam nadzieję, że tam będzie jakoś lepiej, doświadczenie. Też bardzo chciałam podszkolić angielski w takiej rzeczywistej mowie, no bo w szkole, no, w szkole u nas w Polsce niestety nie da się nauczyć angielskiego takie, żeby móc go normalnie używać.
Mhm, mhm.
Ja przynajmniej, mi to nie wyszło. To był w ogóle mój pierwszy lot samolotem. Jaka ja byłam przerażona.
A pamiętasz swój pierwszy dzień w klubie? Jakie były twoje wrażenia?
No, trochę się stresowałam, ale taki delikatny stres, ale już bez przesady. Miałam spore doświadczenie już z Polski, więc samym tańczeniem, samym tym pracowaniem się chyba jakoś nie stresowałam.
Mhm.
Przed pierwszym występem to dla mnie było trochę dziwne, no bo ja na scenie już raczej czuję się bardzo pewnie, a tam normalnie się czułam, jakbym pierwszy raz miała zatańczyć na lożce, nie?
Mhm, mhm.
Jakbym nigdy wcześniej nie tańczyła, mimo tego, że wiem, że dobrze tańczę, to tam to takie było. I co, pierwszy taniec minął, to w sumie wszystkie emocje już ze mnie zeszły i w ogóle bardzo fajna obsługa, świetne kierownictwo, dziewczyny też były bardzo takie miłe.